Cześć, to Filip z kanału Big Phil. Dzisiaj jest poniedziałek 17 stycznia i... znaczy dzisiaj. Jeżeli oglądacie ten filmik później, to oczywiście może być inny dzień, ale nagrywam go w poniedziałek 17 stycznia, w tak zwany niebieski poniedziałek, czyli Blue Monday. Ponoć najbardziej depresyjny dzień całego roku, czyli trzeci poniedziałek nowego roku. Najgorszy dzień w roku został, że tak powiem, wyznaczony za pomocą wzoru matematycznego przez Cliffa Arnalla w 2004 roku. I ma on oznaczać kombinację krótki dzień, od razu po świętach, cały rok przed nami, taki trochę depresyjny. I w sumie skłoniło mnie do nagrania tego filmiku coś, co się stało w zeszłym tygodniu. Jak jechałem pociągiem, byłem w pracy. <clears throat> A mianowicie nie pierwszy raz niestety, może to być szokujące dla niektórych z Was, ale nie pierwszy raz było tak, że jadę pociągiem, a ktoś pod ten pociąg wskoczył. I nie znam tych ludzi, nigdy ich nie poznam, nigdy ich nie poznałem, ale takie to otrzeźwiające, takie to dające do myślenia. Nie ukrywam, że od tamtej pory jakoś tak mi było ciężko z tym. Wczoraj też miałem bardzo głęboką i długą rozmowę z Anią na różne rzeczy, zagłębiać się nie będę, bo to nie jest temat do internetu, ale kurczę, no co musi targać człowiekiem, żeby wskoczył pod pociąg, wskoczył skądś, czy cokolwiek innego, zrobił sobie krzywdę. W swoim życiu spotkałem tylko raz osobę, która już nie jest wśród nas i skończyła ze sobą. Nie była to dla mnie jakaś turbo, mega bliska osoba, ale była to bliska osoba dla osób, które znam, które mi są bliskie. Także poznałem tylko tę osobę przelotnie, że tak powiem. I jakoś wtedy też mi było dziwnie. Mimo że to nie był ani nikt znajomy, ani nikt z cokolwiek. No, wiecie, o co chodzi. Aż mi brakuje dzisiaj słów. W każdym razie chodzi o to, że co musi być w głowie, co musi być, co musi targać, jakie emocje muszą targać ludźmi, żeby zdecydowali się na tak desperacki krok, żeby zdecydowali się na to, żeby zakończyć swoją egzystencję na tym świecie. Nie wiem, znaczy ciężko mi powiedzieć, jestem w stanie sobie to poniekąd wyobrazić, ponieważ zacząłem zgłębiać więcej te tematy i za namową Ani, i za różnymi innymi aspektami, które też związane są z pracą, bo w pracy jestem zmęczony psychicznie, fizycznie, jestem wypalony. Nie ukrywam, że ma to też negatywny wpływ na to, jak się zachowuję, na to, jak się odnoszę do ludzi, na to, jak się zachowuję w domu, na to, jak i co mówię i w ogóle. I no ma to wpływ też na Anię i jakby to nie jest dobre. I jakby dzisiaj mi się już przelało w tej pracy. W tej konkretnej pracy, bo już mi się po prostu przelało, bo od kilku, w sumie od 3 lat mówię i że jest za dużo godzin, za mało odpoczynku i nikt mnie nie słucha. I nikt mnie nie słucha i to takie jest mocno, mocno deprymujące. I jakiś tam humor jest mega słaby. Humor. Samopoczucie jest mega kiepskie. Wahania nastroju jakieś dziwne. Zacząłem korzystać z aplikacji, zacząłem korzystać z medytacji, zacząłem medytować w ogóle. Teraz medytowałem w kratkę, teraz zacząłem medytować ponownie codziennie. I jest lepiej. Jestem w stanie, nauczyłem się ukrócać te myśli takie negatywne, takie, gdzie ciągle wpadamy w spiralę takich myśli negatywnych, tak zwany overthinking, zaczynamy za dużo myśleć o tym negatywnie, zaczynamy tworzyć w głowie różne obrazy w postaci, jak to nazwać? Scenarios, różne scenariusze tych rzeczy, tych wydarzeń i one są negatywne i do niczego dobrego w sumie nie prowadzą. I nauczyłem się z tym walczyć i no, poprzez medytację wiem teraz, jak sobie z tym poradzić, żeby tak dalej być nie było. Znaczy, żeby tak dalej nie było. Co jeszcze? Nauczyłem się też mniej lub lepiej, ale radzić sobie z nerwami. Taka, ale czasami nerwica mnie napada i bezsilność i myślę, że to jest po prostu mocno powiązane jedno z drugim. Na niektóre rzeczy po prostu nie mamy wpływu i myślę, że na te rzeczy już nie ma co sobie głowy tym zaprzątać. Jeżeli na coś nie mamy wpływu, to nie powinniśmy się martwić. Kolejną rzeczą jest to, jak na przykład niektóre rzeczy z dzieciństwa wracają i odbijają się na naszym zachowaniu, na tym, jak postrzegamy świat, jak jesteśmy dorośli. I nie zawsze wszystko wiedzieliśmy jako dzieci, nie wszystkiego byliśmy świadomi, teraz wiemy więcej. Jeżeli ktoś z Was poszukuje informacji na temat dobrego samopoczucia mentalnego i na przykład walki z jakimiś tam wahaniami nastroju czy czymś takim, no to myślę, że mnie zrozumie. Jeżeli powiem, że jako dzieci nie jesteśmy uczeni tego, często też rodzice nasi też nie są uczeni tego, bo ich też nikt tego nie nauczył, bo to były inne czasy, żeby za to jakoś zadbać inaczej, żeby porozmawiać, żeby wyjaśnić dziecku, że to nie jest tak, że to nie jest jego wina albo właśnie takie podobne rzeczy jak to. Trochę taki smutny ten odcinek, tak, sorry, taka dygresja, taki trochę smutny ten odcinek, ale nakłoniło mnie właśnie do nagrania tego to, że ktoś się po raz kolejny rzucił pod pociąg, w którym jechałem i jakoś to mnie to strasznie dobiło, mimo że nie znałem tej osoby. Sytuacja w pracy też mnie dobiła. Dzisiaj w ogóle wymiana konwersacji na poziomie pomiędzy mną a przełożonymi doprowadziła mnie do tego, że już mam serdecznie dosyć. Znaczy serdecznie mam już dosyć od dawna, bo ile można pracować po 70 godzin w tygodniu. No właśnie, dlatego nagrałem ten odcinek. Wrzucę teraz różnego rodzaju strony, maile, może nie maile, różnego rodzaju strony i numery telefonów, pod które możecie zadzwonić, jeżeli czujecie się źle, jeżeli macie jakikolwiek problem. Pamiętajcie, że są ludzie od tego, którzy często dobrowolnie, wolontariusze, którzy pomagają osobom, które na przykład czują się gorzej lub po prostu mają jakiś problem, z którym nie mogą sobie poradzić. Zawsze jest ktoś, czasami bliska osoba. Pamiętajcie też, że nie zawsze warto zrzucać na wszystko na najbliższe osoby, bo nie wiadomo, z czym one się mierzą same. Więc to też nie zawsze jest najlepsza opcja. Czasami warto porozmawiać na przykład ze swoim lekarzem rodzinnym, czy też tutaj w UKGP. I zobaczymy. Będę dzwonił do niego jutro czyli w sumie dzisiaj, jak to oglądacie, bo to wypuszczę we wtorek ten filmik. I będę do niego dzwonił i jakoś brał wolne, bo już po prostu nie mogę. Muszę się wyciszyć, muszę się uspokoić i nabrać dystansu do tego i pewnie muszę pracę zmienić. Najchętniej ten pracował dla siebie, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Niestety dopiero rozkręcam parę projektów, o których będę mówił też niedługo. Ale tak, myślę, że warto zadbać nie tylko o zdrowie fizyczne, ale także o zdrowie psychiczne. Także dosyć trochę nieskoordynowany, trochę niezapowiedziany, trochę nie do końca w sumie przemyślany ten odcinek, ale chciałem nagrać takie Takie odczucia, które właśnie mną teraz targają, bo jestem jakieś 9 godzin drogi od domu, od Edynburga. Oczywiście, nie, znaczy oczywiście, nie wiecie tego oczywiście, ale no nie będę dzisiaj spał w domu. I już mam tego dosyć. Ale jest tyle pięknych rzeczy, z których można się cieszyć, do których warto dążyć, do których realizacji celu warto się na tym skupić, a nie na tym, co teraz jest tu negatywnego na pracy. Praca, jak nie ta, to inna, prawda jest taka, że pracę najłatwiej w sumie zmienić. Najtrudniej jest przyznać się samemu do tego, przed samym sobą, że jest z czymś problem, że jest gdzieś problem i że trzeba z tym po prostu walczyć. Taki warrior. Ale teraz numery telefonów. Warto patrzeć, warto szukać. Ja korzystam z aplikacji Thrive od Ani. Dzięki Ani mam do niej dostęp. A także korzystam z aplikacji Balance. Do jednej, drugiej dam link w opisie filmu. Obie są po angielsku, także jeżeli angielski nie jest waszym preferowanym językiem, to może znajdę coś po polsku, jak nie, to podlinkuję te wszystkie strony. Trochę długi ten filmik i przysmutny, ale czasami tak trzeba. Można powiedzieć, że <laughs> się wyzwoliłem. Mam nadzieję, że nikogo nie przygnębiłem. Mam nadzieję, że jeżeli ktoś ma jakiekolwiek problemy takiej natury właśnie depresyjno-nerwicowej, to skorzystacie z moich koślawych porad i dacie sobie pomóc. Ja nie jestem w niczym wytrenowany, ja nie jestem w niczym przeszkolony, więc nie jestem w stanie nikomu pomóc oprócz samego siebie, a i tak samemu czasami potrzeba pomocy od kogoś obcego. I tyle. Aha, to tak na marginesie, tato, siostro, ze spokojem nic się nie dzieje. Nigdzie się nie wybieram, chyba że do Polski ojej, jak się nazywa, na komunię Natalii. Dziękuję, że ze mną byliście. Liczę na wyrozumiałość pod tym filmikiem. Jeżeli znacie kogoś, kto ma jakiekolwiek problemy, to dajcie mu pomocną dłoń. Pamiętajcie, być mili dla innych, nie wiecie przez co oni przechodzą, więc nie zawsze trzeba być złośliwą kutwą i komuś dopiec i tylko więcej zrozumienia, empatii. Będzie więcej zrozumienia, empatii, będzie więcej dobra, będzie więcej pozytywnych emocji, pozytywnych Odczuć pozytywnych ludzi. I tym miłym akcentem chciałbym zakończyć i zaprosić na fitness transformację w czwartek. Zabrałem się za montaż, ale jeszcze coś dogram, bo zapomniałem powiedzieć o mediach społecznościowych. O, temat rzeka. Uważajcie na media społecznościowe, bo nie wszystko to, co się w nich pojawia, to jest po prostu cud, miód i orzeszki. Nie zobaczycie w nich tego, co się dzieje, tak zwane behind the scenes, czyli za kamerą, tego, jak ludzie mają ciężko, tego, jak ludzie grają, żeby to wyglądało na super i dostawali same pozytywne komentarze, to napędza ich głowę i to napędza ich jakby takie cały czas chęć dostawania lajków, subów i innych takich rzeczy obserwujących. Mówię głównie tutaj o Instagramie, o TikToku. Facebook już mniej, bo w sumie Facebook powoli umiera. Ale dzieci też powinny uważać. Jeżeli jesteście rodzicami, to uważajcie na dzieci, porozmawiajcie z nimi, wytłumaczcie, że nie wszystko to, co jest w sieci, to jest prawda. U mnie też nie zobaczcie, jak czasami się męczę, jak po 18 godzinach wracam do domu tak wypompowany, że mi się nic nie chce, nawet mi się nie chce rozmawiać. Co oczywiście ma negatywny wpływ na relacje między mną a Anią. I nie widać tego, nie będę tego pokazywał, nie pokazuję tego, ale jakby chcę uświadomić was i żebyście brali pod uwagę to. Niby wiecie, niby wiemy, ale jednak dajemy nadal się nabierać, że wszyscy mają takie super życie, a tak wcale nie jest, bo nie wiadomo, ile oni tego, ile poświęcili, żeby tak mieć, lub też jak mocno grają i udają, żeby zagrać takie życie, jakie w sumie chcieliby mieć, ale nie mają, a grają i stwarzają pozory. Także weźcie to też pod uwagę, jak obserwujecie media społecznościowe i jak wasze dzieci reagują. Także rozmawiajcie także z nimi o emocjach, o jakby body shaming, czyli wyśmiewaniu się z osób grubszych, czy z osób z kolei za chudych lub innych takich przypadłości ludzi, którzy na niektóre rzeczy ci ludzie nie mają wpływu, a poprzez to, że inni się z nich naśmiewają, niestety czują się źle, niedobrze, gorsi i też mogą popadać w różnego rodzaju tarapaty natury psychicznej. Także zważcie na to uwagę. Dodam tylko jeszcze, że niewielu mężczyzn, facetów w ogóle dzieli się swoim zdrowiem psychicznym, więc myślę, że jeżeli znacie kogoś, kto ma jakieś problemy, to może podeślijcie to wideo tej osobie, jeżeli się nadaje. Tak jak mówiłem, nie jestem specjalistą, mówię tylko o swoich odczuciach. Mam nadzieję, że komuś to pomoże i skłoni do tego, żeby się przed kimś otworzył lub po prostu z kimś porozmawiał i może poszukał pomocy, jeżeli jest w takim stanie, że nie jest w stanie już sobie sam poradzić z tym wszystkim.
Teraz to już naprawdę wszystko. Dzięki i do następnego. Cześć.